Nie bez powodu mam dzisiaj na sobie tę oto koszulkę, bo dzisiaj mamy na moim kanale gościa. Ja wyszedłem do niego właśnie z taką propozycją, ponieważ osobiście lubię oglądać jego filmy i pomyślałem sobie, hej, zanim kanał poleci, to czemu nie dać szansy dla kogoś się pokazać, prawda, bo przecież ja tylko hejtuję i tak dalej, i tak dalej. Powiedziałem mu, że ma w sumie wolną rękę, może robić co chce, jak chce, temat dowolny, długość filmu dowolna, żeby po prostu traktował, jakby to był jego kanał. Jeśli wam się spodoba to, jak mówi, to co mówi, no to wszystkie linki będziecie mieli w opisie, to śmiało zajrzyjcie sobie do niego na kanał. Wiem, że nie wszystkim mogą takie filmy przypaść do gustu, bo wiadomo, nie drze gęby jak nawiedzony, spokojnie mówi i tak dalej, więc jakby zupełnie trochę inny styl niż u mnie na kanale jest. No ale może komuś się spodoba. Tak więc jak coś, to teraz oddaję głos dla mojego gościa.
Dzięki za ugoszczenie mnie na swoim kanale, Carrioner. Przejdźmy do 10 pytań.
10 pytań, na które chrześcijanie nie mają odpowiedzi.
Czy będąc w niebie nie będziesz czasem cierpiał tak czy siak? Według Kościoła katolickiego niebo to jest doskonałe życie z Trójcą Świętą i komunia życia i miłości z nią, z Dziewicą Maryją, aniołami i wszystkimi świętymi. Niebo jest spełnieniem najgłębszych dążeń człowieka, stanem najwyższego i ostatecznego szczęścia. I to wszystko przez wieczność. Tylko, chrześcijaninie, czy w twoim życiu są jakieś osoby, które kochasz, a które są niewierzące? Jeżeli tak, to czy czasem pobyt w niebie ze świadomością, że osoby, które kochasz, cierpią obecnie niewyobrażalne męki, nie byłby czasem nie do zniesienia? Czują ból bez ani chwili wytchnienia. Bez przerwy. Za karę, za niewyobrażalny grzech, jakim jest oczywiście nie bycie wystarczająco naiwnym, żeby kupić waszą historyjkę. A ty masz teraz cieszyć się z imprezy w niebie? A jeżeli Bóg tak sprawi magicznie, że ty będziesz się cieszyć pobytem w niebie tak czy siak, to czy czasem nie odjął od ciebie części tego, czym ty jesteś? Jeżeli matka chrześcijanka kocha swojego syna ateistę i po śmierci znajdzie się w niebie, korzystając z wszystkich uroków nieba, bez jakiegokolwiek żalu, bólu lub rozpaczy z faktu, że jej syn jest obecnie torturowany, ostatecznie przez Boga, to w jakim sensie jest to ta sama matka? W jakim sensie jest to ta sama osoba? Czy nie jest tak, że to, co kochamy, to, czym najbardziej się przejmujemy, definiuje to, czym jesteśmy? Jak wyglądały ostatnie dni Judasza? Zrób coś dla mnie, usiądź spokojnie, weź swoją Biblię, weź czystą kartkę papieru i napisz na jej szczycie ostatnie dni Judasza. A potem sporządź dokładny spis tego, co przydarzyło się Judaszowi pod koniec jego historii. Jedyne opisy jego ostatnich dni znajdziesz w tych dwóch fragmentach.
Zwróć uwagę na to, czy Judasz żałuje za to, co zrobił, kto kupuje pole, jak umiera Judasz i jaki jest powód, dla którego pole nosi nazwę pola krwi. Szybko zrozumiesz, iż sporządzenie takiego spisu graniczy z niemożliwością. A wszystkie próby pogodzenia tych dwóch ewidentnie sprzecznych fragmentów wymagają dodawania faktów na lewo i prawo lub naciągania tekstu biblijnego jak gumy od majtek. Czemu Bóg nie uzdrawia ludzi z amputowanymi kończynami? Czy nie uważasz, że to podejrzane, że Bóg uzdrawia tylko na przykład depresję, która zdiagnozowała sama osoba, która twierdzi, że jest uzdrowiona, używając Google'a, albo ból kolan? Jeżeli uzdrowienie, które niesie Bóg, jest cudowne, nadprzyrodzone i wykonywane przez wszechmocny byt, to nie powinno mieć ograniczeń w postaci o, ale odbudowanie całej ręki to jest bardzo trudne. Dla Boga nie ma rzeczy trudnych, bo jest wszechmocny, nie? Więc czemu Bóg nienawidzi tych, którym amputowano kończyny? Czy nie jest czasem tak, że te twierdzenia o uzdrowieniu, które słyszymy, to jest dokładnie to, co spodziewalibyśmy się usłyszeć, gdyby charyzmatyczne uzdrowienia polegały wyłącznie na sile sugestii i tłamszonym na chwilę subiektywnym odczuciu bólu? I czemu charyzmatyczni uzdrowiciele nie pracują w szpitalach? Czy nie jest to czasem z tego samego powodu, dla którego jasnowidze nie wygrywają na loterii? Czemu Bóg jest bezsilny wobec żelaznych rydwanów? Lecz Juda wyruszył z Szymeonem, swoim bratem, i pobili Kananejczyków mieszkających w Sefat, obłożyli je klątwą i nazwali to miasto Horma. Potem Juda zdobył Gazę wraz z jego okolicą i Aszkelon wraz z jego okolicą oraz Ekron wraz z jego okolicą. Większość Biblii tak wygląda. A Pan był z Judą. Objął on w posiadanie góry, lecz nie wypędził mieszkańców dolin, gdyż ci mieli żelazne wozy. Czemu według Biblii ziemia jest płaska? To są fragmenty o kuszeniu Jezusa na pustyni przez diabła. Znowu wziął go diabeł na bardzo wysoką górę i pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz chwałę ich. I rzekł mu, to wszystko dam ci, jeżeli upadniesz i zły bla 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 bla. W Łukaszu pisze tak. I wyprowadził go na górę i pokazał mu wszystkie królestwa świata w jednej chwili. I rzekł do niego diabeł, dam ci całą władzę i chwałę ich bla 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 bla. Widzicie, te wersety mają sens, jeżeli ziemia byłaby płaska. Diabeł i Janusz. Wtedy rzeczywiście, przynajmniej w teorii, można by się wdrapać na cholernie wysoką górę i w jednej chwili zobaczyć wszystkie królestwa świata. Okej?
Ale te wersety nie mają za grosz sensu, jeżeli Ziemia jest kulą. Konkretnie elipsoidą spłaszczoną. A wiemy, że jest. Nie obchodzi mnie, jak wysoka jest góra, na którą się wdrapiesz, bo nie ma to żadnego znaczenia na kulistej ziemi. I tak nie zobaczysz wszystkich królestw świata w jednej chwili. Więc czemu według Biblii ziemia jest płaska? Czy naprawdę wierzysz, że po śmierci Jezusa nastąpiła apokalipsa zombie? W Mateuszu jest napisane, że zaraz po śmierci Jezusa ziemia się zatrzęsła i skały popękały, i groby się otworzyły i wiele ciał świętych, którzy zasnęli, zostało wzbudzonych. I wyszli z grobów po jego zmartwychwstaniu i weszli do świętego miasta i ukazali się wielu. Po pierwsze, czy to nie jest podejrzane, że żadne inne podanie biblijne o tym nie wspomina? Pewnie uznali to za zbyt nudne. Po drugie, żaden inny pisarz lub historyk tamtych czasów tego nie wspomina. A zachowały się podania takich ludzi jak Żyd Filon z Aleksandrii, który żył w tamtym czasie, bywał w Jerozolimie, miał rodzinę w Jerozolimie i fascynował się każdą nowinką religijną z judaistycznego świata. Możliwość porozmawiania ze wskrzeszonym świętym judaizmu to by było dla niego spełnienie marzeń. A jednak nie wspomina o niczym takim. Jeżeli w ówczesnej Jerozolimie doszło do apokalipsy zombie w postaci wskrzeszonych Żydów, to czemu żaden ówczesny żydowski autor o tym nie trąbi? Zamiast tego sprawozdają rzeczy, które są 1000 razy nudniejsze. Prawie tak, jakby to było zmyślone. Czemu istnieją takie zwierzęta jak trzewikodziób? Musicie przyznać, że ten ptak wygląda pięknie. Samica trzewikodzioba składa zawsze dwa jaja, ale jak jedno źródło podaje, nigdy nie przeżywa więcej niż jedno piskle. Pisklęta przez wiele tygodni od urodzenia nie są w stanie ani chodzić, ani latać z powodu ciężaru ich tułowia i głowy i bardzo chudych nóg. A więc nie mogą same polować ani chodzić po wodę. A zasoby i czas, jaki matka może przeznaczyć na swoje dzieci, jest ograniczony. Ale silniejsze i zdrowsze z piskląt ułatwia jej zadanie. Zaczyna dziobać, kontuzjować, torturować swojego brata. Są to małe, bolesne rany, jako że silniejsze piskle nadal jest dość młode i słabe. Ale są to rany na tyle skuteczne, że drugi porusza się dużo wolniej, koślawo. Widać, że jest słabszym z dwóch osobników. A więc matka ignoruje go, traktuje go jak powietrze. Jest pozostawiany z tyłu. Dalsze zwracanie na niego uwagi byłoby tylko stratą kalorii dla matki. Obolały ptak zazwyczaj nie ginie z powodu ran, ale z powodu głodu i pragnienia po wielu dniach. A teraz muszę wam powiedzieć, że to nie tylko trzewikodziób. Wśród ptaków zjawisko zabijania swojego rodzeństwa jest dość powszechne, a w języku polskim ma nazwę kainizm. Widzicie, ta obserwacja nie stanowi żadnego wyzwania dla mojego światopoglądu. Ja myślę, że to jest niesprawiedliwy świat i że jedyna sprawiedliwość, na którą możemy liczyć, to ta, którą sami sobie wytworzymy. Ale dla chrześcijan Czemu? Bo wszechwiedzący, wszechmocny i wszechdobry Bóg będzie wiedział, że jest, będzie miał moc, żeby zapobiec oraz najbardziej ze wszystkich osób będzie pragnął, by świat nie zawierał bezcelowego cierpienia, które trwa od setek tysięcy lat oraz które nie ma nic wspólnego z grzechem człowieka albo jego wolną wolą, tak jak to. Więc co to kurwa ma być? Czemu Bóg skazuje te stworzenia na cierpienie, odrzucenie i śmierć z rąk własnej rodziny? Czy dinozaury są koszerne? Nie każdy o tym wie, ale istnieją na tej planecie tacy ludzie jak kreacjoniści młodoziemscy, którzy uważają, że Ziemia ma nie więcej niż 6000 lat. Ludzie ci sądzą, że historia o globalnym potopie i o arce Noego jest historyczna. Niektórzy z nich uważają, że Noe wziął dinozaury na arkę. Istnieją muzea, gdzie się to rekonstruuje i że żyły one w czasach Hioba i w czasach Mojżesza. Kent Hovind uważa, że żywe dinozaury widziano w naszych czasach. Ludzie ci pokazują dzieciom takie książki jak te, gdzie ludzie ujeżdżają dinozaury. Oto mój problem. W Księdze Kapłańskiej mamy dokładne przepisy na temat tego, jakie zwierzęta można jeść, a jakie nie. Lista jest dość szczegółowa, posłuchajcie. Z ptactwa zaś tymi brzydzić się będziecie i nie będziecie ich spożywali, bo są obrzydliwością. Orzeł, sęp górski, orlik, wszystkie gatunki kani i sokołów, wszystkie gatunki kruków, struś, sowa, mewa i wszystkie gatunki jastrzębi, puszczyk, kormoran i puchacz, sójka, pelikan, ścierwojad, bocian, wszystkie gatunki czapli, dudek i nietoperz. Co? Nieważne, nieważne. To, czego ta lista nie ma, to wzmianki o dinozaurach. Ja się nie dziwię, ale kreacjoniści powinni. Powiedzcie mi, jak to jest, że ludzie, którzy spisywali to prawo, byli w stanie zauważyć trzy rodzaje szarańczy. Szarańczę wędrowną, szarańczę solam i szarańczę hagab. Ale nie zauważyli brontozaura i T-Rexa. Co jest takiego dobrego w wierze? Absolutnie oczywistym przesłaniem wielu wersetów biblijnych jest to, że wątpliwości i niedowierzanie to coś złego. A wiara wobec konkretnych doktryn dyktowanych przez konkretnych ludzi jest przedstawiana jako cnota. Jako streszczenie warunków zbawienia często chrześcijanie podają to. Bo jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz. Co takiego dobrego jest w bezkrytycznej wierze w jakiś zestaw niepopartych dogmatów? Czemu Bóg wybrał akurat to na warunek zbawienia? Czemu tak cenne to jest, żeby ktoś po prostu wciepał do swojej głowy, bez uzasadnienia, konkretnego rodzaju stwierdzenia na temat przeszłości? Zauważcie, że nie może być dowodów historycznych na coś takiego jak niepokalane poczęcie albo zamiana wody w wino. A jednak według chrześcijan Bóg oczekuje od nas, żebyśmy w to wierzyli.
Czemu? Czemu krytyczne, racjonalne myślenie nie miałoby być bardziej cenne dla Boga? Wiemy, że wiara prowadzi do sprzecznych wniosków, ponieważ mormoni, muzułmanie, hinduiści i ludzie, którzy wierzą w wizytację UFO, wszyscy opierają się na wierze, a więc Bóg, wiedząc, że jest to błędny sposób dochodzenia do wniosków, powinien trzymać się od wiary tak daleko, jak się tylko da. Czemu wszechwiedzący Bóg miałby wymagać od swoich stworzeń naiwności? Co sprawiłoby, że zmieniłbyś zdanie na temat dobroci lub sprawiedliwości Boga? W Biblii Bóg nie tylko sam morduje ludzi, ale też zleca morderstwa. Jako jeden przykład zleca ukamieniowanie osoby za to, że podnosiła patyki w dzień szabatu. Byłem kiedyś w pokoju z grupą chrześcijan i najwyraźniej nikt nie traktował tego fragmentu jako oznakę niesprawiedliwości albo złego charakteru moralnego Boga. Więc jeżeli zbrodnie i morderstwa nie zmieniłyby twojego zdania na temat sprawiedliwości Boga, to co by zmieniło? Wyobraź sobie tylko na chwilę, że żyjesz w świecie, w którym istnieje niesprawiedliwy Bóg. Chrześcijaninie, jeżeli żyłbyś w takim świecie, jak mógłbyś to odkryć? Czy na serio uważasz, że wszechdobry, wszechwiedzący i wszechmocny Bóg nie był w stanie wymyślić lepszego sposobu na to, żeby przebaczyć ludziom, niż złożenie samego siebie w ofierze samemu sobie, żeby posłużyć jako kruczek w prawie, które sam stworzył? To wszystko. Dziękuję Carrionerowi za możliwość zabłyśnięcia na jego kanale. Ja prowadzę kanał o nazwie Śmiem Wątpić, gdzie można znaleźć więcej dekonstrukcji irracjonalnych poglądów. Zapraszam. Ja jestem Łukasz Wybrańczyk i śmiem wątpić.